Gdzie jest cesarz?
No oczywiście, że na tronie.
No przecież nie w klatce.
Jesteś cesarzem?
Yy, trudno to powiedzieć, bo od czasu do czasu.
Tak czy nie? Tak czy nie?
Yy, teraz tak, ale od niedawna, bo...
Tak. A więc jesteś cesarzem. Każę cię więc przez cały dzień szczypać.
Ojej, ojej!
A potem będę jeździł na twoim grzbiecie jak na koniu.
Ała. Ała, oj, nie, nie tylko.
A na koniec będę cię ciągał za włosy.
O, o. Oj, ojej.
A ty czego tak jęczysz?
O, ja, ja, ja. O! Bo ja siedzę już tutaj tak długo i nie mam siły. O!
Nie do wiary. Więźniowie wydają się być tutaj nad wyraz dobrze odżywieni. Za co cię zamknęli?
O, o, ona mnie kocha. I ja ją kocham, ale cesarz też ją kocha, ale ona nie kocha cesarza i dlatego nas zamknął.
To kawał drania z tego cesarza.
A to akurat prawda. Z pewnością, obrzydliwiec.
Kochasz go?
Zaniemówiła z miłości do mnie!
Kochasz go?
Nie! Kocham innego. Nieprawda, pomieszało jej się od długiego pobytu w więzieniu.